Siemano, z tej strony Conor, a to już jest drugi odcinek prezentacji serwerów. Dzisiaj jesteśmy na serwerze Hardcore, Survival Hardcore, MCFulsiek. Serwer uważam za bardzo fajny. Podoba mi się. I tak. To jest dolna część spawnu. Teraz idziemy na górną. Ojej. Ja tu już chwilę grałem, nazbierałem sobie trochę itemów. <clears throat> I tak, to jest górna część spawnu, żeby potem nie było. Jak wpisujemy spawn, to pokazują się nam koordynaty spawnu, widzicie? Tu. A nie <clears throat> przenosi nas na spawn, ponieważ to jest hardcore. W ogóle to był chyba jakiś restart, ja nie byłem po restarcie. Sobie miejsce na mapie. Aha, no tak, tutaj jest jedzonko. Znaczy... O, widzicie? Krówka. No, tak to mniej więcej wygląda. <clears throat> No, gdzieś będzie jakieś wyjście. <clears throat> Sorry, że tak chrząkam, ale mam chrypę. Za czerwoną linią, znaczy za czerwoną wełną i tymi pochodniami można się bić, a niżej, a jeszcze dalej można, jak to się nazywa, można budować. Dobra, teraz komendy może. Wpisujemy menu i tak, mamy kupno VIP, informacje o gildii, regulamin, info o hardcore. No to na początek możemy VIP. Tutaj mamy komendy VIP-a, rezerwacja slota. Serwer jest na 100 slotów. Ja to kręcę rano, więc są tylko dwie osoby, no ja trzeci. Ale tak to jest osób dużo. Grubga. Mandzio wrednakowo. Dobra, taki joke. Ale już na poważnie. No, serwer jest na 100 slotów, ja nagrywam to rano, jest godzina 8:32. <clears throat> No i jest mało osób. Dalej. Menu. Info o gildii. Gildia jest normalnie, ale żeby stworzyć gildię, niech będzie Conan. Trzeba mieć 8 diamentów, 8 szmaragdów, 8 kości i 8 ciastek. To słabo widać tutaj, ale widać. Ech, bardzo przepraszam. Zaraz wracam.
Halo, no o 9 pod twoim domem. Dobra. Bardzo przepraszam za tą przerwę, już jestem. I tak. <clears throat> Mamy teraz regulamin. To może być słabo widać, ale <clears throat> ja to przeczytam. Nie spam, nie obrażaj, nie reklamuj się, nie proś admina o rzeczy ułatwiające grę. I to jest tyle. No i jeszcze info hardcore. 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 Na start dostajemy 5 żyć, sprawdzamy je komendą live, ukośnik lives. Gdy stracimy wszystkie życia, dostajemy bana na 3 godziny. Życia możemy doładować, gdy jemy szmaragdy. I to by było na tyle. Żegnam się z wami. Cześć. Na razie. O, tu macie co potrzeba. Cześć!